Witam serdecznie i zapraszam do zapoznania się z zestawem do tworzenia kartek świątecznych. Zestaw ten skomponowany jest w taki sposób, żeby wykonać z niego 4 kartki świąteczne. Pomyślany jest oczywiście głównie o dzieciach, natomiast również dorośli jak najbardziej mogą wykonywać przy pomocy materiałów, które zawiera kartki świąteczne. Aktualną cenę tego zestawu do tworzenia kartek oraz szczegółowy opis tego, co zawiera, znajdziecie w opisie tego filmu. Co zawiera ten zestaw, oczywiście zaraz zobaczycie. Wszystko po kolei tutaj pokażemy. Zestaw zawiera klej do papieru oraz do ozdób. Zawiera 4 bazy kartkowe i są to dwie bazy kartkowe prostokątne, z których można wykonać kartki pionowe otwierane w górę lub poziome otwierane w bok. Są też dwie bazy kwadratowe w dwóch wymiarach, 14 i 15 cm, czyli jedna większa, druga odrobinę mniejsza. Wszystkie te bazy oczywiście są białe, tak jak tutaj widzicie. Dodatkowo załączone są również koperty, w związku z tym po wykonaniu kartek wystarczy je tylko spakować, nadać i można je wysyłać. Dodatkowo jest jeszcze, tak jak tutaj widzicie, pudełeczko do jednej z kartek. Gdyby ktoś miał ochotę zrobić taką kartkę bardziej grubaśną, do pudełeczka można też oczywiście włożyć jakiś nieduży, nieduży prezent. Zestaw zawiera też elementy dekoracyjne, takie jak na przykład guziczki, samoprzylepne kryształki w kolorze białym, wycinanki i są to wycinanki w postaci dwóch napisów Wesołych Świąt, osobno napis Wesołych i osobno napis Świąt i to jest powtórzone dwukrotnie. Jest też wycinanka choinki, zarówno napisy, jak i choinka wycięte są ze złotego papieru. Dodatkowo załączona jest jeszcze zielona wstążeczka w białe kropeczki. Jeśli chodzi o papier do scrapbookingu, to znajdują się tutaj zarówno arkusze w spokojne, zrównoważone wzory, takie typowo świąteczne, ale mamy tutaj też arkusze z elementami do wycinania, takimi jak ptaszek, laski cynamonu, listki, czy na przykład kółeczka takie dekoracyjne z wianuszkami. W zestawie znajdują się też tagi. Są to tagi, które można umieścić po wycięciu na kartkach lub można wykorzystać je po to, żeby zrobić z nich zawieszkę taką do prezentu, gdzie napisane jest, dla kogo jest ten prezent. W pudełeczku z tymi wszystkimi cudownościami znajdziecie też napisy świąteczne. Żeby te kartki mogły być bardziej pełne i ciekawsze, mamy też serwetkę, dwie gwiazdki, Trzy kółeczka. No i oczywiście papiery, które teraz zaprezentuję. W zestawie jest 8 arkuszy papierów w wymiarze 15 na 15 cm, plus jeszcze jedna taka wycięta duża serwetka. Papiery są w typowo świąteczne wzory oraz w typowo świątecznej, ciepłej, klasycznej kolorystyce. Tak jak widzicie, znajdziecie tutaj zarówno intensywne czerwienie, zielenie oraz wzory deseczek, które są w scrapbookingu bardzo popularne. Są tutaj wzory w gwiazdki, w kropeczki, jest śliczne jakby odręczne pismo, paski, fajne takie przecierki. Wszystko to, co jak najbardziej kojarzy się ze świętami, z takimi ciepłymi, rodzinnymi świętami, bo też przecież te kartki będziecie pewnie wysyłać do rodziny. Przykładowe kartki wykonane z tego zestawu znajdziecie na stronie Studio75. Link do artykułu załączam w opisie tego filmu, także zachęcam do zapoznania się z opisem. Tam znajdziecie wszystkie potrzebne informacje do zakupu oraz inspiracje. A ja tutaj też jeszcze przekładam odrobinę sobie te wszystkie elementy, żebyście mogli zobaczyć, w jaki prosty sposób można je skomponować. Może je skomponować oczywiście chociażby małe dziecko. No i jak to wszystko mogłoby wyglądać, warto zwracać uwagę na kolorystykę, warto zwracać uwagę na kompozycję, pamiętać o tych dodatkach, o tych elementach dodatkowych, dekoracyjnych, takich jak tagi, czy te właśnie elementy do wycinania, żeby nimi wzbogacić całą kompozycję. Inspirację do kartek wykonanych z tego zestawu zobaczycie też w prawym górnym rogu. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na zakupy do Studio75.